Gdyby człowiek jednym dużym krokiem mógł objąć całe miasto i wrócić do domu. Mieć nogi gadżeta i święty spokój, myślała Lucyna o wpół do czwartej. Na przystanku autobusowym, gdzie po kolejnej ćwiartce skończył wartę pułkownik od gadki otwartej. Staromodne pantalony z surowej bawełny, na głowie niby kaptur. Pozbawiony kołnierza od koszuli ze złotą nicią, choć tak się nosił od zawsze. Teraz jeszcze drzemał, pod palmowym daszkiem przegniłym od deszczu. Namów go, żeby poszedł z tobą do kina, usłyszała Lucyna. Od przyjaciółki z podstawówki, która trzy lata temu przeszła na surową dietę. Jak mnożyć energię w świecie? Poleca jej tutorial z nieograniczonym dostępem. On bierny na prośby, wzięty przez Lucynę podstępem. Obiecał przyjechać do niej, gdy skończy swoje interesy. Wślizgując się wszędzie z nieugiętym uporem, zgromadził w ciągu ośmiu miesięcy więcej pieniędzy niż zaświadczyli we wspólnej przysiędze. Tego wieczora, kiedy nadziali szept o ucieczce na szaszłyk. Tylko ci dwoje, stawiając krok, pokonają Bałtyk. Przetrwał smutną wojnę codziennego poniżania, pustych obietnic, odkładania spraw do jutra rana przez biurowych ludzi nieskończenie z pozoru uprzejmych. Załamał się w straszliwym obciążeniu czekania. Do Lucyny chciał wracać, kreślącej fioletowym atramentem trwające czterdzieści dwa dni dławiące wymioty tęsknoty i żalu. Po wertowaniu jego ulubionych książek zdała sobie sprawę, że nic się nie zgadza, że on nie kocha jej tak jak opisywana para, że w oparach, ochłapach się tapla, kiedy on godzi jej duszę, nie raniąc ciała. W ułamku sekundy, gdy wymknął się na korytarz, nagi, zdradzieckim chwytem rzuciła się do komponowania. Każdego kolejnego poranka słała pod jego drzwi orkiestrę, której pergaminowy repertuar oparto o kreślące wyrok zdania. Ona utknęła w nieszczęsnego chóru ostatnim rzędzie, rozwścieczona trwającymi bez końca nocami z muzyką o pułkowniku. Ujrzał ją o świcie, w za długiej koszuli ze złotą nicią na kołnierzyku. Lucyna, stojąc na przystanku, nie spuszczała wzroku. Wzięła go w ramiona, by jednym dużym krokiem objąć całe miasto i wrócić do domu. Lucyna, mam nadzieję, że seans udany, dzwoniła, dopytując i chwaląc frigański kabaczek wyrzucony spod lady.